Istnieje prosta metoda chodzenia, która może zmniejszyć ryzyko potknięć u mężczyzn powyżej sześćdziesiątego roku życia nawet o sześćdziesiąt procent. Dziś pokażę Ci dokładnie, jak to zrobić w domu, nie wydając ani grosza. Jako lekarz codziennie widzę druzgocące konsekwencje upadków w starszym wieku. Czy wiesz, że co dwadzieścia sekund jedna osoba starsza w Polsce traci równowagę? A co najbardziej niepokojące, osiemdziesiąt procent tych wypadków ma miejsce w domu, w miejscach, które powinny być bezpieczne. Ale istnieje naukowe i sprawdzone rozwiązanie, które może zmienić tę rzeczywistość. Konsekwencje upadków wykraczają daleko poza urazy fizyczne. Upadek może oczywiście spowodować złamania, ale niesie ze sobą również coś równie druzgocącego. Strach przed ponownym chodzeniem, strach przed wychodzeniem z domu, strach przed utratą niezależności. Często ten strach sprawia, że człowiek staje się bardziej siedzący, tworząc błędne koło, gdzie brak ruchu osłabia mięśnie i równowagę, zwiększając ryzyko kolejnych upadków. Badacze z Uniwersytetu w Kyoto w Japonii odkryli metodę chodzenia, która drastycznie zmniejszyła liczbę upadków w grupie ponad sześćset idosas. Wynik był imponujący. O pięćdziesiąt osiem procent mniej upadków wśród tych, którzy praktykowali tę technikę. Ze stu idosas, które normalnie doświadczyłyby upadków w ciągu roku, z tą techniką tylko czterdzieści dwa z nich by się przewróciło. To ogromne zmniejszenie ryzyka, które oznacza tysiące istnień uratowanych. Wielki złoczyńca. Wleczenie stóp. Zanim pokażę Ci tę rewolucyjną metodę, muszę ostrzec Cię przed największym błędem, jaki większość osób starszych popełnia podczas chodzenia, a który zwiększa ryzyko upadków o czterdzieści procent. Ten błąd jest tak powszechny, że wielu mężczyzn nawet nie zdaje sobie sprawy, że go popełnia. Wielkim złoczyńcą jest to, co nazywamy wleczeniem stóp. Wleczenie stóp to chodzenie bez podnoszenia ich odpowiednio z ziemi, jakbyś się ślizgał. Dzieje się to naturalnie ze starzeniem się, głównie przez utratę siły mięśni nóg i zmiany w układzie nerwowym, ale jest to niezwykle niebezpieczne. Uniwersytet Stanforda pokazał, że ten sposób chodzenia zwiększa ryzyko potknięć i upadków o czterdzieści procent. Dzieje się tak, ponieważ wlecząc stopy tracisz zdolność szybkiego reagowania na nieoczekiwane przeszkody, takie jak luźne dywany, stopnie, małe nierówności. Ponadto wleczenie stóp zmniejsza propriocepcję, czyli zdolność naszego ciała do postrzegania, gdzie znajdujemy się w przestrzeni. To tak jakbyś stracił część komunikacji między mózgiem a stopami, stając się mniej świadomym, gdzie stąpasz.
Opowiem Ci historię pana Józefa, siedemdziesięcioczteroletniego mężczyzny, który był bardzo aktywny. Pewnego dnia potknął się o niewielką nierówność w domu i złamał biodro. Pan Józef spędził trzy miesiące w łóżku, odczuwając ból i rozwijając głęboki strach przed ponownym chodzeniem. Specjaliści zauważyli jego wzorzec: krótkie kroki, patrzenie w dół. Wtedy nauczył się metody, którą teraz ci pokażę. Dziś wrócił do bezpiecznego chodzenia w parku. Powiedział mi, że czuje się, jakby odzyskał nie tylko zdolność chodzenia, ale także pewność siebie. Technika świadomego kroku. Teraz nauczę cię techniki świadomego kroku, która całkowicie zmieni sposób, w jaki się poruszasz. To nie tylko sposób chodzenia, to technika, która reaktywuje twój mózg, poprawia równowagę i ma naukowe dowody na zmniejszanie upadków. Badanie Uniwersytetu w Kyoto objęło ponad sześćset osób starszych przez dwanaście miesięcy. Wyniki były rygorystycznie monitorowane. Uczestnicy, którzy praktykowali świadomy krok, mieli o pięćdziesiąt osiem procent mniej upadków. Imponujący wynik uzyskany dzięki czemuś prostemu, co każdy może zrobić bez specjalnego sprzętu i dużych zmian w rutynie. Technika świadomego kroku obejmuje trzy podstawowe działania, które musisz świadomie kontrolować przy każdym kroku. Podnieś stopę z intencją, tak jakbyś chciał pokazać podeszwę buta komuś za tobą. Ten ruch zapobiega wleczeniu stóp i pomaga mózgowi zarejestrować, że jesteś w ruchu. To jak budzenie połączenia między twoim umysłem a stopami. Najpierw postaw piętę, potem środek stopy, a na końcu palce. Ta sekwencja, którą nazywamy toczeniem stopy, aktywuje naturalne sensory twojego ciała i wzmacnia równowagę. Każda część stopy ma receptory, które wysyłają informacje do mózgu o powierzchni, po której stąpasz. Patrz trzy kroki przed siebie, nigdy na swoje stopy. To poprawia postawę, zapobiega pochylaniu się do przodu i pomaga przewidzieć przeszkody. Kiedy patrzysz na swoje stopy, twój mózg skupia się tylko na obecnym kroku, tracąc widok na to, co jest przed tobą. Może to wydawać się niewielką zmianą, ale robi ogromną różnicę. Twoje ciało zaczyna chodzić z świadomością, bezpieczeństwem i rytmem. Co więcej, ten nawyk stymuluje układ przedsionkowy, który odpowiada za równowagę i pomaga wzmocnić połączenia mózgowe związane z równowagą i pamięcią. Pan Józef w wieku osiemdziesięciu siedmiu lat zaczął używać tej techniki po upadku w garażu. Na początku wydawało się to dziwne, musiał myśleć o każdym kroku, ale po dwóch tygodniach zauważył silniejsze nogi i mniej strachu przed upadkiem. Dziś chodzi z pewnością, mówiąc, że czuje się, jakby miał ziemię w dłoniach. Rozwinął świadomość ciała, której nie miał od lat.
Kluczowe wzmacnianie. Stopy, kostki i łydki. Ale nauka świadomego chodzenia to tylko pierwszy krok. Jeśli mięśnie i stawy, które wspierają ten ruch, są słabe, ryzyko upadku pozostaje wysokie. Dlatego następnym krokiem jest wzmocnienie kostek, palców stóp i łydek. Obszary te działają jako podstawa Twojego chodzenia i muszą być silne. Badanie z U S A wykazało, że osoby starsze ze słabymi mięśniami kostki mają trzy razy większe szanse na upadek. Kostka to złożony staw, który musi być zarówno stabilny, jak i ruchomy. Kiedy mięśnie wokół kostki są słabe, ta podwójna funkcja jest zagrożona. Kiedy twoja podstawa jest słaba, całe twoje ciało staje się niestabilne. Dobrą wiadomością jest to, że istnieją proste ćwiczenia, które możesz bezpiecznie wykonywać w domu, aby szybko wzmocnić ten obszar. Unoszenie łydek. Stań, trzymaj się oparcia krzesła i powoli podnoś pięty z ziemi, aż staniesz na palcach. Przytrzymaj dwie sekundy, potem powoli opuść. Powtórz dziesięć piętnaście razy dziennie. Zgniatanie ręcznika palcami. Usiądź na krześle. Połóż mały ręcznik na podłodze i spróbuj pociągnąć go w swoją stronę, używając tylko palców stóp, jakby były małymi pazurami. Wykonaj przez trzydzieści sekund każdą stopą dwa razy dziennie. Te ćwiczenia nie tylko pracują twoimi mięśniami, ale także odbudowują zaufanie mózgu do twoich własnych kroków. Kiedy czujesz, że twoje stopy i kostki są silniejsze, naturalnie czujesz się bezpieczniej podczas chodzenia. To ponowne połączenie między ciałem a umysłem. Historia pana Changa, lat siedemdziesiąt dziewięć, jest tego doskonałym przykładem. Bał się upadków po dwóch w domu i unikał chodzenia. Z pomocą fizjoterapeuty zaczął ćwiczyć te proste ruchy. Po trzech tygodniach potrafił już wykonywać ćwiczenia bez podparcia. Dziś mówi, że czuje podłogę inaczej, jakby ciało stało się bardziej czujne. Świadome chodzenie, a funkcje poznawcze. Teraz chcę ci opowiedzieć coś, co cię zaskoczy. Większość ludzi myśli o chodzeniu tylko jako o aktywności fizycznej, ale prawda jest taka, że świadome chodzenie aktywuje głębokie części mózgu i może nawet pomóc w zapobieganiu spadkowi funkcji poznawczych, w tym chorobie Alzheimera. Badanie z Harvard Medical School wykazało, że regularne świadome chodzenie zwiększa aktywność w obszarach mózgu związanych z uwagą, planowaniem ruchowym i pamięcią krótkotrwałą.
Dzieje się tak, ponieważ kiedy chodzisz, zwracając uwagę na swoje ciało i otoczenie, tworzysz stan aktywnej obecności. W tym stanie mózg wychodzi z trybu autopilota i zaczyna działać z większą klarownością, skupieniem i równowagą. To tak jakbyś wykonywał gimnastykę umysłową podczas chodzenia. Badania z Kanady odkryły, że osoby starsze praktykujące świadome chodzenie miały większą gęstość istoty szarej w hipokampie, części mózgu odpowiedzialnej za pamięć. Oznacza to, że ta technika nie tylko zapobiega upadkom, ale także może pomóc utrzymać twój umysł młodszy i bardziej aktywny. To podwójna korzyść, którą niewiele ćwiczeń może zaoferować. Pan Izaak w wieku siedemdziesięciu sześciu lat zaczął spacerować w parku. Po nauczeniu się o świadomych krokach zaczął koncentrować się na swoich stopach, postawie i oddychaniu. Wkrótce zauważył, że jego umysł stał się bardziej wyostrzony. Przestał zapominać o spotkaniach. Lepiej spał i wrócił do rozwiązywania krzyżówek. Znaczenie odpowiedniego obuwia i otoczenia. Nie ma sensu uczyć się świadomego chodzenia, wzmacniać kostek i trenować mózgu, jeśli twoje stopy są uwięzione w niewłaściwych butach. Rodzaj obuwia, które wybierasz, może być różnicą między utrzymaniem się na nogach a upadkiem. Prawie czterdzieści pięć procent upadków u osób starszych jest związanych z nieodpowiednim obuwiem. Wiele z tych upadków ma miejsce w domu, w butach, których ludzie używają na co dzień, sądząc, że są bezpieczne. Co sprawia, że but jest niebezpieczny? Luźne klapki, buty z gładką podeszwą, obuwie bez wsparcia pięty, zbyt ciężkie tenisówki lub nadmiernie sztywne buty. Wszystkie te typy zakłócają kontrolę nad krokiem i destabilizują twoją podstawę. Dobre buty zapobiegające upadkom powinny mieć antypoślizgową podeszwę, solidne wsparcie pięty, niską wagę, wytrzymały, ale elastyczny materiał, odpowiednie zapięcie, rzep lub sznurowadła i, jeśli możliwe, zaokrąglony przód. Pan Antoni w wieku osiemdziesięciu dwóch lat używał otwartych kapci w domu. Po dwukrotnym upadku zdecydował się na zmianę. Wymienił je na zamknięte buty na rzepy z antypoślizgową podeszwą. Po kilku tygodniach zauważył, że coś zmieniło się w jego pewności siebie. Czuję, jakby moje stopy teraz przylegały do ziemi, powiedział. Chodzę z większą pewnością, więc jeśli chcesz w pełni wykorzystać tę technikę chodzenia, musisz zacząć od swoich stóp. Wybierz buty, które współpracują z twoim ciałem, a nie przeciwko niemu. Inwestowanie w dobre obuwie to inwestowanie w twoje bezpieczeństwo i niezależność. Ważne jest również, aby ocenić środowisko w twoim domu.
Usuń luźne dywany, popraw oświetlenie, zwłaszcza w korytarzach i na schodach. Utrzymuj ścieżki wolne od przedmiotów i rozważ zainstalowanie poręczy w strategicznych miejscach, takich jak łazienka i korytarze. Wolność chodzenia. Bez strachu. Często słyszymy, że ciało słabnie z wiekiem, ale prawda jest taka, że dzięki odpowiednim ruchom, właściwym ćwiczeniom i odpowiedniej pielęgnacji ciało może odzyskać pewność siebie, równowagę i godność. Każdy świadomy krok, który robisz, to twój sposób na powiedzenie swojemu ciału: wciąż mogę, wciąż daleko zajdę. Technika świadomego kroku to nie tylko zapobieganie upadkom, to odzyskanie swobody poruszania się bez strachu. To utrzymanie niezależności, którą tak bardzo cenimy. To kontynuowanie robienia rzeczy, które lubimy, bez ciągłego lęku przed możliwym upadkiem. Chodzenie w starszym wieku to wolność, niezależność, to życie bez strachu przed ziemią. Technika świadomego kroku w połączeniu ze wzmocnieniem kostek i odpowiednim wyborem obuwia może przywrócić ci bezpieczeństwo i pewność siebie, aby żyć w pełni. Pamiętaj, nigdy nie jest za późno, aby zacząć, nawet jeśli już doświadczyłeś upadków, nawet jeśli już odczuwasz strach przed chodzeniem. Ta technika może pomóc ci odbudować pewność siebie krok po kroku. Zacznij powoli, bądź cierpliwy wobec siebie i celebruj każdy mały postęp. Najważniejsze jest, aby podjąć pierwszy świadomy krok już dziś. Twoja niezależność i jakość życia będą ci wdzięczne. Śledź naszą stronę, aby uzyskać więcej wskazówek i technik poprawiających jakość Twojego życia.